W jednym z kolejnych filmów przyjrzymy się, jak psychologia tworzy swoje modele, czyli poznamy ją od strony kuchni. Teraz jednak jesteśmy w pokoju jadalnym czy restauracji i podelektujemy się gotowymi modelami. Na razie je pozamawiamy, a potem przetrawimy je, a wraz z nimi postawione na samym początku problemy. Zacznijmy od czegoś, co mi się kojarzy całkiem racjonalnie, od zupy, która zwykle ma wiele składników. W naszym przypadku będzie ich osiem, jak zachwala jej kucharz, psycholog Ajzen. Ale zróbmy z nich trzy razy dwa plus dwa równa się osiem. Jest to nasza teoria planowego działania, Theory of Planned Behavior, będąca rozwinięciem teorii racjonalnego działania, Theory of Reasoned Action Ajzena. Zgodnie z nią nasze zachowanie jest poprzedzone refleksją nad naszymi przekonaniami behawioralnymi, behavioral beliefs, normatywnymi, normative beliefs i kontrolnymi, control beliefs. Czym to się je? Możesz zapytać i słusznie, bo naszą zupę będziemy jeść pałeczkami, czy aby jednorazowymi? Najpierw wyłówmy mentalnie, bo jeść będziemy później, brokuły B, czyli przekonania behawioralne. Dotyczą one możliwych konsekwencji danego zachowania i oceny tych konsekwencji. Konsekwencje użycia pałeczek w tym wypadku będą pewnie w naszej ocenie niewielkie, bo i tak rzadko bywamy w restauracji. Wyciągam na światło dzienne zupy wodorosty nori. W każdym języku na N, zwłaszcza japońskim, nasze przekonania normatywne, czyli oczekiwania innych osób w odniesieniu do danego zachowania. A w tym wypadku, jeśli pałeczki zostały do zupy podane, trzeba by ich użyć. No cóż, tradycja. Wreszcie mamy kalafior wpisujący się nam cudnie w nasze przekonania kontrolne, czy controlling cauliflower po angielsku. To nasza ocena, istnienie czynników ułatwiających lub utrudniających dane zachowanie. Byłoby tak, gdyby był z nami aktywista wyrywający nam z ręki pałeczki, ale go nie ma. Ajzen tłumaczy nam dalej, nasze brokuły, przekonania behawioralne, wpływają na naszą pozytywną lub negatywną ocenę jedzenia jednorazowymi pałeczkami tejże zupy.
Z kolei nasze nori, przekonania normatywne, wpływają na odczuwanie presji społecznej na działania, czyli jedzenia, niejedzenia pałeczkami. I to się staje naszą subiektywną normą. To subiektywna ocena, że tak się robi. No tak, pałeczki przyniesione, łyżki nie ma, to już jest wyraźna presja. Wreszcie mamy kalafior, przekonania kontrolne. One odzwierciedlają nasze poczucie kontroli nad zachowaniem. I to one właśnie wpływają na naszą intencję do konkretnego zachowania, sprowadzającą się do jeść jak dają. Uff, mentalnie zjedliśmy już nasze zachowanie. Przepyszną, zieloną zupę. Wzbogaceni rozmyślaniem o tym wspaniałym daniu, ale już myśląc o głodzie po chudej zupce warzywnej, myślimy już o węglowodanach. Po prostu chcemy czegoś z mąki. Nie dlatego, że tak od nas ktoś chce, sami z siebie. To nasza motywacja wewnętrzna nas tu przywiodła i będzie odgrywać kluczową rolę w wyjaśnianiu teorii samodeterminacji. Zaraz do niej wrócimy. Ale już koleżankę siedzącą koło nas do tej samej mącznej potrawy może skłonić jedynie to, że jest z nami, a my mamy tak zgłodniały wyraz twarzy, że nie chcąc nam zrobić przykrości, zgadza się na to danie na spółkę. Czy to zatem motywacja zewnętrzna, extrinsic motivation? W pewnym sensie tak, ale tu może raczej motywacja prospołeczna, o której mówi F A M dwa tysiące dwadzieścia jeden, wskazując, jak jest ona szalenie istotna w podejmowaniu zachowań zrównoważonych. No bo jak żeby inaczej, jeśli ktoś ze względu na swoją koleżankę jest w stanie zjeść coś mącznego, na co sam nie miałby ochoty, to może ja tak samo ze względu na głód na świecie będę w stanie zrezygnować z mięsa. Tak to przynajmniej badacze tłumaczą, zaliczając motywy altruistyczne jako część motywacji prospołecznej. Zaraz nam się ta teoria rozjaśni, bo wybór pada na pizzę quattro stagioni. I tak jak quattro stagioni reprezentuje cztery pory roku i charakterystyczne dla nich potrawy widoczne na czterech częściach pizzy, tak nasz pizzaiolo Batson, objaśniający nam motywację społeczną, rozróżnia cztery rodzaje korzyści uzyskiwane przez osobę pomagającą innym. Każda z tych korzyści może sprawić, że zaangażujemy się na rzecz innych, środowiska czy społeczeństwa.
Je też możemy przy pewnej dozie wyobraźni przyrównać jak pizzę do czterech pór roku. Pierwsza z nich to korzyść dla siebie, egoizm, self-benefit. Cieszy nas to, że się sami rozwijamy jak na wiosnę karczochy. Druga to korzyść dla innej osoby, altruizm, benefit another individual. Cieszy nas radość dzieciaków zrywających latem pierwsze owoce. A na pizzy to pomidory z bazyliką. Trzecia to korzyść dla grupy, kolektywizm, benefit a group. Cieszy nas korzyść osiągana przez innych, jak drzewa na jesieni z jabłek spożywanych przez innych, a na pizzy są to grzyby. I wreszcie podtrzymywanie zasad moralnych, pryncypializm, uphold a moral principle. Cieszy nas przetrwanie zasady, gdy będzie ona odradzana przez jej stosowanie jak ziarno ukryte pod śniegiem. Na pizzy to oliwki zbierane stosunkowo późno lub bardziej drastyczne prosciutto. Ale nie zapomnijmy o tej naszej wewnętrznej motywacji, która doprowadziła w rezultacie do tego, że inni zaczęli jeść to, co my chcieliśmy zamówić. Jest ona kluczem do wyjaśnienia zwłaszcza trwałych wyborów i zachowań u ludzi, zwłaszcza gdy została podana do stołu przez duet kucharski Desi i Ryana w formie trzech malutkich bruschetta. Jedna z anchois, druga z kaparami, a trzecia z pieczarkami. To teoria samodeterminacji, Self-Determination Theory, S D T, rozróżniająca między motywacją wewnętrzną do działania napędza na zainteresowanie, a motywacją zewnętrzną, zewnętrzne nagrody lub kary. Dlaczego zatem trzy bruschette o tak dziwnych smakach? Gdyż według S D T kluczowe dla motywacji wewnętrznej oraz dobrego samopoczucia jest spełnienie trzech podstawowych potrzeb. Autonomii, bycia inicjatorem własnych działań, bruschetta z anchois, kompetencji osiągania i opanowywania nowych umiejętności, bruschetta z kaparami oraz przynależności, bycia ważnym, cenionym w relacjach z innymi, bruschetta z pieczarkami.
To powinno być prawie na tyle i właściwie pora na deser, ale że już jesteśmy przy koleżance i jej odmiennych życzeniach, zachwyceni jej niesamolubnością, myślimy o tym, że może warto byłoby, idąc za jej przykładem, zamówić coś, na co z kolei ona mogłaby mieć ochotę. Tak to będzie danie super, czyli teoria społeczno-kognitywnego uczenia się Bandury. Zamawiamy puchar owoców drobniutko pokrojonych, tak zwana Macedonia. Pycha. Wspaniały kucharz Bandura zadbałby, aby danie było pouczające i smaczne. O tak! Jego teoria społeczno-kognitywnego uczenia się jest w stanie dać nam naszą konsumpcję zrównoważoną dosłownie w ręce, odzyskać nad nią panowanie. Tak, tu chodzi o agency, poczucie kontroli nad działaniem, ale nie tylko. Za pomocą niej zamkniemy tak zwaną lukę między intencjami a zachowaniem, na którą już tylu narzekało, czyli na to, że niekoniecznie nasze intencje prowadzą do naszego zachowania. To nasze przekonanie o własnej skuteczności motywuje nas do ostatecznego podjęcia działania, czyli wiemy, że damy radę w odniesieniu do tego właśnie konkretnego działania, ponieważ wiemy, jak wyznaczać cele i jak nimi zarządzać i jak się samoregulować. Może tym być już nasze wcześniejsze doświadczenie, kiedy nam się coś udało, mastery experience, czyli na przykład udało nam się zacząć systematycznie korzystać z roweru. To też poczucie, że wiemy, jak to zrobić, vicarious experiences, bo inni nam to pokazali, a także przekonanie innych o tym, że dam radę, że jestem zdolna do podjęcia danego działania, social persuasion. Kluczowe umiejętności, które nam ułatwią osiągnięcie tego, co postanowiliśmy, to zdolność do samoregulacji, czyli właściwe ustalenie celu, samomonitorowanie, ocena regulacji i samowzmacnianie. Zostało ono opracowane przez Zimmermana w modelu samoregulowanego uczenia się Self-Regulated Learning. Czy to już wszystko? No nie, pora na deser. Zamawiamy na nie trio czekolad u Wedla, model Sterna. To absolutny hit, ale że to deser Sterna, ciut zmienimy smaki, ale zachowamy ideę. Wyobraź sobie na paterze trzy małe filiżanki czekolady. Każda o innym smaku.
My zaczynamy jak na uczestników kursu o zrównoważeniu przystało od filiżanki z czekoladą wegańską, oczywiście już wypatrując kolejnych smaków ustawionych w rządku. Wegańska, bo teoria V B Sterna zaczyna się od przekonania, że ludzie posiadają podstawowe wartości, values, które kształtują ich stosunek do środowiska naturalnego.
Wartości.
Mimo że aż cztery wartości są odpowiedzialne za kształtowanie naszych przekonań do ekologicznego działania, filiżanka z białą czekoladą piernikową się do nas uśmiecha, to jednak najważniejszą z nich będzie altruizm, czekolada wegańska z anyżem.
Anyż.
Ale mamy tu też o dziwo egoizm, przeciwieństwo altruizmu, a także tradycję i otwartość na zmiany. To już sam wymyśl ich nazwy jako dodatki do czekolady wegańskiej i powiadom mnie o tym w komentarzach. Ale pamiętajmy, egoizm i tradycja to nóż obosieczny, mimo że może wpłynąć na nasze zachowania, to już nie na nasze normy osobistej zachowania. Zostańmy więc przy anyżu. Tak jak po wypiciu czekolady wegańskiej niecierpliwie ręce wyciągają się do białej lub piernikowej, tak szybko nasze wspomniane wartości w modelu Sterna prowadzą do beliefs, przekonań o konsekwencjach naszego zachowania. I co widzimy w naszej filiżance z czekoladą białą czy piernikową? Mamy trzy składniki, trzy typy przekonań. Znajdujemy w naszej filiżance zielony listek mięty.
Czekolada biała, bianka, z
To N E P, ekologiczny światopogląd, przekonanie, że ludzie mają znaczący, nieodwracalny wpływ na nietrwałą biosferę. Jak też amaretto kokosowe, A C, to przekonanie, że naruszenie cenionych wartości miałoby negatywne konsekwencje. Wreszcie amaretto rumowe, A R, to nasze przekonanie o możliwości ograniczenia tych konsekwencji przez nasze własne działania, wpływające na naszą gotowość do działania. A któż nie byłby gotowy po wypiciu czekolady białej czy piernikowej z takimi ingredientami? Ale jest jeszcze po drodze trzecia, najlepsza filiżanka z czekoladą nugatową, gdyż nasze przekonania wpływają na poczucie osobistej normy N-nugat.
Nugat, normy. Czekolada nugat.
To poczucie moralnego obowiązku do działania w określony sposób. W naszym modelu na rzecz środowiska. Gdy rozpoznałeś, że twoje działania lub ich brak mają konsekwencje dla środowiska, Wewnętrzna norma może cię skłonić do podjęcia odpowiednich kroków. Jest to aktywacja normy prośrodowiskowej, moral norm activation, w konsekwencji uznania, że jest ona zagrożona, a my swoim działaniem możemy ją uratować. A na koniec dobra kawa espresso corto, gdyż tak jak bez niej nie możemy symbolicznie zakończyć uczty, tak samo bez modelu Schwarza i jego kwestionariusza nie zmierzymy naszych wartości. Dlaczego espresso corto? Bo tym razem będzie krótka, gdyż model Schwarza wyjaśniłam w innym filmie, więc po prostu do niego w ramach relaksu zajrzyj. No i dobrze, a teraz zamiast podsumowania zapraszam na ucztę. Będziemy zjadać nasze potrawy przygotowane przez psychologów, czyli rozwiązywać postawione na samym początku problemy.